Nie od dziś wiadomo, że święta lubią rybę, a ryba lubi święta. Zatem zróbmy śledzia pod pierzynką szubę, ale żyjemy też oczami, zróbmy go trochę bardziej. trzysta gram ugotowanych bądź upieczonych buraków ćwikłowych ścieram na tarce o drobnych oczkach i na folii spożywczej bądź folii aluminiowej, która ułatwi mi zwinięcie wszystkiego w roladę, układam półcentymetrową równomierną warstwę buraka. Na buraku wyląduje kolejna warstwa. Będzie to warstwa gotowanej marchewki. Zatem dwie średniej wielkości marchewki ścieram na tarce, tym razem o dużych oczkach, i wykładam je podobną warstwą jak buraczków na buraczkach, z tym, że zostawiam sobie mniej więcej czterocentymetrowy margines, który po zwinięciu ładnie domknie mi zewnętrzną warstwę, żeby rolada wyglądała idealnie. Buraczki wyłożone, marchewka wyłożona, czas na delikatną warstwę majonezu. Majonez wykładam cieniutką warstwą i ostrożnie rozprowadzam go na marchewce, tak by majonez nie tylko był składnikiem sałatki, ale ładnie nam ją łączył. Jednego dużego bądź dwa mniejsze ziemniaki, czyli też gdzieś koło trzystu powiedzmy gram ziemniaków ugotowanych w mundurkach ścieram na tarce o grubych oczkach i wykładam na taką samą warstwę, taką samą przestrzeń jak marchewkę. Ponownie używam lekkiej ilości majonezu. Nie musi go być wiele. Chodzi o to, żeby delikatnie sklejały nam się warstwy naszej sałatki. Majonez rozprowadzam i na majonezie będę wykładał gotowane, tarte na grubych oczkach jajka. Cztery jajka powinny wystarczyć, takie nie za duże. Na jajkach ląduje znowu cieniutka warstwa majonezu i czas na centrum. Jedną średnią cebulkę kroję w kostkę, lekko ją solę, pieprzę i mieszam z czosnkiem niedźwiedzim suszonym. Trzy filety śledziowe wypłukane kroję w kosteczkę. Wszystko razem mieszam, wykładam ostatnią warstwę i zwijam naszą roladę. Zwijam ją dość szczelnie i umieszczam w lodówce na całą noc. Gotową roladę podaję w całości na półmisku bądź od razu pociętą w porcję na talerzykach. Można ją jeszcze jakoś udekorować, ale nie trzeba. Wygląda świetnie. Jest smaczna, syta. Wesołych świąt!